Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki trochę luźniejszy odcinek, ponieważ pokażę Wam, jak wpływa wymiana samej pasty termoprzewodzącej na karcie, która tu miała jeszcze plombę gwarancyjną nienaruszoną, więc tutaj w tym momencie mamy jeszcze fabryczną pastę i pokażę Wam proces rozkręcenia karty, wymiany pasty termoprzewodzącej na niej na M X cztery od Arctica i jak to wpłynie na temperatury karty przed wymianą i po wymianie. Więc tak, jesteśmy już na pulpicie. Karta jest jeszcze przed wymianą pasty. Jak widzimy, mamy czterdzieści osiem stopni, czterdzieści siedem idlu. I możemy odpalić wpierw Furmarka, nawet tego starszego, bo mam dwa, dwie wersje. Zaraz zobaczymy, jak się rozkręci karcioszka. Chociaż włączę dwójkę, bo tam pokazuje, e, hotspot. O, tu widzicie temperaturę G P U i temperaturę hotspotu. Turbinkę już troszeczkę słychać. Po jakichś dwudziestu sekundach już mamy sześćdziesiąt stopni na rdzeniu i siedemdziesiąt dwa na hotspocie. Trzymamy ją tak trochę jeszcze. Widzę, że temperatura już nie przekracza sześćdziesięciu pięciu stopni, więc sprawdźmy jeszcze, jak to będzie w grze. Będzie to Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że on dosyć mocno dociśnie tą kartę. Ustawienia graficzne to su-, ustawimy sobie to na filmiku, na ultra. F S R jakość obrazu w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, żeby jak najbardziej docisnąć rdzeń. Mm. I się chwilę przejedziemy po Night City. Póki co karta ma sześćdziesiąt pięć stopni. Wcześniej mi nawet dobiła do osiemdziesięciu. Jeszcze zanim zacząłem nagrywać, więc zobaczymy. Prędkość wentylatora to jest około dwa tysiące siedemset do dwa tysiące osiemset obrotów na minutę. Jakaś temperatura limit, ten? Temperatury limit jest ustawiony? Już miałem do osiemdziesięciu stopni. O, sześćdziesiąt siedem podskoczyło przez chwilę. Może, może po chwili wzrośnie temperatura. No, powoli ona sobie rośnie. N X na, miała dziesięć osiemdziesiąt M S I Aero i, i tam powoli mu rosła do dziewięćdziesięciu stopni. Prrr, kurde. Już prędkość wentylatora skoczyła powyżej dwa tysiące osiemset megaherców, ale ja zobaczę, czy w M S I jest ustawione, musi być automatycznie. O, nie przeze mnie. Jest na automatyczne i zeszliśmy do tysiąca siedmiuset poniżej R P M. No i mamy już temperaturę siedemdziesiąt stopni. No i turbina jest niemalże niesłyszalna w tym momencie. Wcześniej przy dwóch tysiącach ośmiuset obrotów była bardzo mocno słyszalna. I już nam temperatura tutaj skacze, jest siedemdziesiąt trzy stopnie. Dobra, mm, wyjdź do menu głównego, potwierdź, Alt F cztery. Wyłączam komputer.
Także jak były wentylatory na siedemdziesiąt, wentylator na siedemdziesiąt procent, to mieliśmy sześćdziesiąt sześć stopni, ale karta hałasowała i te dwa tysiące osiemset obrotów, a przy automacie tam było chyba około czterdzieści procent, karty praktycznie nie słychać i, i mieliśmy już ponad siedemdziesiąt stopni. Jeszcze chwilę to byśmy dobili do tych osiemdziesięciu. Ja was teraz biorę na rękę i wyjmujemy kartę do, do testów. A więc tak, po wyłączeniu komputera trzeba pstryknąć z tyłu pstryczek zasilający. Żeby przyspieszyć rozładunek, klikamy power button parę razy, aż nam zgaśnie. O, właśnie zgasła ta kontrolka akurat w moim przypadku. I wtedy można odpiąć sobie zasilanie karty graficznej. Potem w moim przypadku ja nie przykręcałem jej, bo mam ją tylko na testy. Odkręcić trzeba tutaj dwie śrubki i wypiąć kabel H D M I czy DisplayPort, po prostu odpiąć monitory. I tu jest taki mały zatrzask, którego trzeba odbezpieczyć i bezpiecznie wyjąć kartę. Ja to już zrobię bez kamerki, bo mi by było ciężko z telefonem w ręce, więc widzimy się już na statywie przy rozkręcaniu tego Asusika. A więc tak, karcioszkę już mamy na biurku wyciągniętą, ona jeszcze jest dosyć ciepła, bo przed chwilą ją grzaliśmy i generalnie w każdej karcie może się różnić rozkręcanie karty. Tak jak w przypadku tej oto M S I, żeby wymienić pastę, to chyba trzeba wykręcić tylko te cztery śrubki i zdjąć chłodzenie. Nie wiem, czy backplate trzeba zdejmować, tu są jakieś śrubki. Ta, backplate też można zdjąć, ale chyba w tym wypadku nie jest to wymagane. I w wypadku tego Asusa turbiny dziesięć siedemdziesiąt mamy do rozkręcenia te cztery śrubki oraz tutaj po zewnętrznej wszystkie te malutkie śrubki, ponieważ one się raczej trzymają tam z chłodzeniem sekcji czy V RAM-u, tak mi się wydaje. I co, bierzemy się za rozkręcanie. Na początku cztery śrubeczki. Oj, za mały śrubokręt, muszę większy wziąć, taki. No to, bo się coś nie wykręca. O, idzie. Jedna. Za dużo też siły nie, nie polecam używać, bo można sobie zjechać niepotrzebnie gwint, a wtedy już będzie kiepsko. Dobra, jeszcze zostały nam dwie śrubeczki, które trzymają radiator z koło rdzenia.
Trochę zasłaniam, ale no inaczej zbytnio nie mam jak tego zrobić. A więc teraz zajmiemy się odkręceniem całej tej obudowy karty graficznej od P C B, ponieważ w przypadku turbiny chyba to trzyma yy, P C B. Dobra, pierwsza śrubeczka już. Teraz idzie kolejna. Tutaj na razie chyba... A nie, tą, ta też trzyma tą, tą obudowę. Jakoś w Thundersie było trochę łatwiej, mimo że tam było dużo więcej tych śrubek do odkręcenia. Znaczy, nie wiem, tam nie trzeba było w ogóle P C B nic ruszać, tylko odkręcić od rdzenia. No i samo chłodzenie jest inaczej jednak trochę skonstruowane. No tutaj trzeba tyle śrubek rozkręcać, żeby zdjąć po prostu, żeby zdjąć całą obudowę karty. No tak jak mówię, w przypadku M S I prawdopodobnie, co pokazywałem wcześniej, prawdopodobnie wystarczyłoby tylko tu wokół rdzenia te cztery śrubki rozkręcić, bo raczej termo, termopadów i tak tutaj nie będę zmieniał. O, to ciężko coś wychodzi. No dobra, będziemy się widzieć, jak już odkręcę te wszystkie śrubki. Dobra, prawdopodobnie już rozkręciłem wszystkie śrubki, więc można hmm, odczepiać. Czy gdzieś tu jeszcze są jakieś śrubki? Zobaczmy, oblukajmy tą kartę, albo się tak przyssała po prostu. Próbujmy ją. Nie. Jak ją tu od siebie odczepić? No bo tak naprawdę już wszystkie śrubki są wykręcone, chyba że z przodu coś ma. Albo od boków. Nie, no wątpię, że trzeba jeszcze tu coś rozkręcać, no bo chyba, że trzeba, żeby tu odeszło. No zobaczcie, wszystko już jest rozkręcone. Dobra, ja to ogarnę poza kamerą, bo ciężko mi będzie na filmiku. Dobra, po prostu się skleiło wszystko, ale niczym to się nie różni, więc nie muszę pokazywać. O! I wentylator jest pod... Tu jest wentylator. Odczepimy. O, proszę bardzo, i mamy G T X-a jak pasta. Jeszcze w miarę taka, ale jej tu już praktycznie nic nie zostało. Jak nie wiem, czy to jest fabryczna w ogóle, czy karta była oddawana na gwarancję do czyszczenia, czy co. No bo na śrubce była jeszcze plomba cała zaklejona. No i widać, że już trochę się zmęczyła ta karta, jest trochę w kurzu takim już, tu widzimy, brązowiutkim. O, więc troszeczkę przepracowała w ten sposób.
Przepraszam. Tu mamy cały radiator. Go też trzeba będzie tu wyczyścić. Widzicie, jest strasznie tu brudne. W tym miejscu, gdzie wentylator przepycha powietrze przez całą kartę tak naprawdę. I turbiny działają na zasadzie, że jak ten wentylator się kręci, wali powietrze w każdą stronę. Akurat w przypadku tej turbiny tu jest, mamy zaślepione front, więc cały strumień powietrza idzie tu przez radiator i wychodzi tyłem karty. Ja wam pokażę na przykładzie Thundersa. Chodzi mi o to, że na przykład Thunder tutaj ma taką lukę, ale generalnie budową się niczym nie różni, bo dalej turbina sobie wieje, tutaj jest radiator, pod którym jest rdzeń i sobie do tyłu wydmuchuje całe powietrze. Akurat w przypadku tej karty trzeba było odkręcić no, no oczywiście te cztery śrubki przy rdzeniu. Tutaj jest czarna śrubka, tu jest srebrna, tu jest srebrna. Chyba no to trzeba było całe wykręcić, tu dużo więcej było do wykręcania. Trzeba było całe tę górę to zdjąć, żeby się dostać do radiatora, żeby móc go zdjąć. A żeby wentylator wyczyścić, to trzeba to czarne zdjąć, więc trzeba wszystkie te tu śrubki na taki sześciokątny chyba imbus. Tu są jeszcze śrubki, tu jest czarna śrubka. Więc no, z Thundersem było dużo ciężej. Więc tak, teraz się zastanowimy w sumie, jak rozkręcić tą turbinę, żeby się dostać tu jednak do tego rdzenia bloku. Termopady są jeszcze w dobrym stanie, kleją bardzo dobrze, ciężko było mi oddzielić w ogóle tę część od P C B. Teraz pytanie, jak się dostać? A widzę śrubki są. Tu jest śrubka w tym miejscu. Tu jest chyba śrubka gdzieś. Są śrubki, więc zaczynamy rozkręcać. Za dużo to tu nie widać, jak ja rozkręcam, bo ja muszę pilnować tych śrubek. One są drobne. Mogę jedynie w ten sposób coś zrobić. A trzeba tam radiator przeczyścić, bo to, to musi idealnie powietrze przepływać, bo tak jak, to jak będzie zablokowany przepływ powietrza w turbinach, to będzie masakra, bo jak mówiłem, no w zwykłej karcie graficznej jednak te wentylatory walą bezpośrednio powietrzem w radiator, więc jak jest tam radiator zapchany kurzem, to jeszcze pół biedy, a w tym przypadku, gdzie to jest zależne tak naprawdę od przepływu tutaj powietrza i po drodze jak będzie blokada, no to tak jakby to powietrze praktycznie w ogóle nie przepływało przez tą kartę. Dobra, tu muszę zrobić z magnesem, wyciągnąć. Ale to jest naprawdę paskudne. Ile tu się syfu, ta karta musiała u poprzedniego właściciela trochę przepracować w komputerze, pewnie od nowości i nie być czyszczona.
Bo ostatnia jest śrubka. A nie, jeszcze tutaj pod termopadem się coś ukryło. Dobra, jak termopad dostanie lekko po tyłku, to nic się nie stanie przecież z tym termopadem. O, strzela coś. Muszę go leciutko przesunąć, bo nie mogę śrubki wydostać. Gorzej jak pod tymi termopadami są te też śrubki, chociaż wątpię. I to się w ogóle na... To jest metalowe. A nie, plastik. Co jest z tą śrubką? Czemu ono nie wychodzi? Spróbuję już powoli to powyciągać. Czy gdzieś się jeszcze... A, tu jest jeszcze śrubka czarna, nie zauważyłem. W tym o... Nie zauważyłem tu jeszcze jednej czarnej śrubki. Trzeba... A, jeszcze tu jest, kurde. No to ładnie bym połamał, kurde, kartę. Czasem trzeba się przyjrzeć, lepiej się przyjrzeć dziesięć razy, ale widać tutaj przy wentylatorze, o. Jaki tu jest syf. To jest ten najgorszy typ brudu. To już nie jest zwykły kurz, którego się dmuchnie i jest po sprawie, tylko to już jest ten taki grubszy kurz, który, który już jest taki obklejony. Dobra, patrzę tylko, czy śrubki są koło siebie wszystkie. Więc teraz myślę, że ta, na spokojnie wyszedł cały radiator. Teraz mogę wam pokazać, o co mi chodzi. By śrubka wypadła. Że jak ten wentylator wieje, on musi przez te wszystkie finy przejść, które są bezpośrednio na rdzeniu, więc jak tu będzie zablokowane, gdzieś tu po drodze, część powietrza się zablokuje tu, będzie miała bardzo ciężko do przejścia. Jest w strasznym stanie ten radiator. W ogóle tu zobaczcie. O mój Boże, co tu się dzieje? Masakra. No to jest po prostu... Do takiego stanu lepiej nie dopuszczać karty graficznej. No kurde, jak tu powietrze ma przejść? Dobra, zaczniemy to czyścić. Tylko gdzie ja mam pędzelek? Ja używam takiego oto zwykłego pędzelka malarskiego. Generalnie tego na elektronikę nie polecam używać na P C B. P C B przeczyszczę po prostu papierem ręcznikowym na przykład albo toaletowym, ale tu zaraz zobaczymy, ile będzie tego kurzu. Tu jest, ja pierdzielę. Zaczynamy. Nie wiem, czy ja to nie dmuchnę sobie przez okno, bo to naprawdę syfu jest niemało. Dobra, położę to na chwilkę. Nie, ja to zaraz przedmucham przez okno, naprawdę, bo to jest porażka, patrzcie teraz.
No, jest tego trochę, nie ukrywam. Sam wentylator nie jest jakoś zapchany, nie był, ale tu co się działo, to jest porażka. Teraz trochę termalpadów delikatnie. Wezmę jeszcze tylko gdzieś otrę indziej ten pędzelek, żeby tak nie brudzić tu. Dobra. Teraz trochę tu przeczyścimy. No i co? Nie wygląda to dużo lepiej? Moim zdaniem w chuj lepiej to wygląda, naprawdę. To jest porażka, co się działo przed chwilą. Dobra, ja to odłożę w ten sposób na bok, tak żeby tam śrubki nie, nie trafić. I się zajmiemy tym. O. To jest, to jest kwintesencja nieotwierania karty graficznej, tym bardziej turbiny, bo ze zwykłej karty aż takiego syfu by nie było. Jaką mam rękę, a mówię, informatyk se rąk nie wybrudzi. <laughs> Ja jakbym z kopalni wrócił. Dobra, ja sobie już umyłem ręce, jest dużo lepiej. Mamy tu już wypędzlowany ten plastik, osłonkę. Sobie jeszcze go przetrzemy szmatkami nawilżającymi, ale pamiętajcie, tylko i wyłącznie plastikowe elementy, takie jak ten. Wytrę to, żeby to kurde miało ręce i nogi. Ja nie wiem, jak ten logo Asus miało się świecić w ogóle tu. I tu o. Jest kurzu tyle, że o baby. Teraz zobaczcie tu, jak jest, tak żeby było widać. Przetrzemy sobie to, proszę bardzo, jak szmatka wygląda po chwili czyszczenia tego tu. Karta będzie dużo świeższa, będzie walić z tej zapachem teraz karty tym szmatką, ale no będzie to chociaż czystsze. To jest tylko obudowa, więc możemy ją sobie przecierać ile chcemy. Ona i tak zdąży wyschnąć, zanim ją założę na kartę. Elementy elektroniczne to raczej wycierajcie alkoholem izopropylowym. Zaraz wam pokażę. Czystym. Można użyć też zamiennika, na przykład płyn do paznokci, ale to raczej tylko na rdzeń, na nic więcej. Dobra, to już mamy przeczyszczone. Teraz się zabierzemy za całe to P C B. Najpierw przetrę to na sucho papierem, no bo tu jest po prostu porażka, jak to, to wszystko jest zrobione. Delikatnie, aby tylko ten kurz wierzch, powierzchownie zedrzeć stąd. O, zobaczcie, ile tutaj między kondensatorami się znajduje jeszcze kurzu. Dobra. Dobra, teraz zajmiemy się tą pastą. O Jezu, tutaj jest kamień. I ją można zdzierać jak czymś plastikowym, na przykład kartą jakąś ze sklepów czy coś. Nigdy niczym ostrym. Ja mam akurat nieudany wydruk, więc mam nadzieję, że to zejdzie. O, proszę bardzo, jaka skała. Tak nie porysujemy mocno samego radiatora. Okej.
I teraz bierzemy I P, tylko ja ją znajdę. O, ja mam jakąś taką pięćset mililitrów za, gdzieś cena była dwadzieścia złotych, ona już mi bardzo długo starcza, ale już się kończy powoli. Kręcamy sobie I P, bierzemy papier toaletowy, czy jakieś waciki do paznokci, albo papier ręcznikowy, cokolwiek, co wchłonie troszkę tego. Ja sobie to tak zawsze zaginam. I przecieramy sobie, ścieramy resztki tej pasty. O, proszę bardzo, jak ładnie schodzi wszystko. Teraz drugą stroną. Całe tu pięknie miejsce będzie dookoła wyczyszczone. Ja sobie teraz wezmę, chlapnę.
Trochę na czystą powierzchnię, żeby to jeszcze do końca doczyścić.
O, i proszę bardzo, zobaczcie sobie, co robi I P A w porównaniu do jakichś zamienników, czy jakbyśmy mieli to po prostu na sucho robić, to byśmy się trochę namęczyli. O, widzę, że tu jeszcze jest kawałek pasty. O. Jak widzicie, ona sobie powolutku schodzi sama. Dobra, radiator mamy wyczyszczony. Teraz sam rdzeń tej pasty dookoła nie będę czyścił, bo boję się, że coś uszkodzę jeszcze. Oj, tu trzeba będzie dużo I P użyć, żeby to się ładnie rozpuściło. A nie mam nic, żeby tak wyczyścić też tą pastę dookoła, jak widzicie, tego jest od groma. Mogę trochę tym pojeździć, ale boję się, że tam jakieś będą układy dookoła tego, je pozrywam. Mm, tak, to tego nie zrobimy. Próbuję papierem jeszcze. Mm, papier się filcuje strasznie. Mm, lepiej tego nie wyczyszczę chyba. Wezmę jeszcze kolejny kawałek papieru. Myślałem, że zajmie to pięć minut. Myślałem, że zajmie to pięć minut, tak jak zwykle, że tylko odkręcę sobie, ewentualnie przedmucham radiator. A tu jednak trochę dłużej nad tym posiedzę. O, tutaj ciężko. Już rdzeń przeczyszczę po prostu. Dobra, tu już na razie P C B odłożymy i skręcimy sam radiator z obudową. Z obudową karty.
Już wszystko jest świetnie czyste w końcu. No tych termopadów nie będę zmieniał, bo one jeszcze kleją dobrze, a nie są na tyle brudne, żeby to miało sens. Więc teraz na razie ta część idzie na bok. Mamy tutaj nasze P C B z rdzeniem. Pasta, jaką użyję, to jest Arctic M X cztery. To jest tubka osiem gram, ale ja mam trochę więcej jeszcze. Mam jeszcze jedną tubkę z chyba dwadzieścia gram. Nakładamy troszkę na ten rdzeń. I tak nikt nie będzie pewnie zaglądał przez kolejne parę lat. No chyba że ktoś obeznany kupi komputer z tą kartą, no to całkiem inna sprawa. Teraz jak przykręcimy, będziemy nakładać radiator, trzeba pamiętać, żeby z powrotem podpiąć w tym miejscu wentylator, żeby się nie zdziwić, nie ten, nie było potrzeby ponownie rozkręcać karty, bo się wentylatora nie przykręciło. Ok, teraz przykładamy ostrożnie to. O, wszystko można leciutko, ale naprawdę leciutko sobie tak przytrzymać. Dobra, przykręcamy pierwszą śrubeczkę. Trochę to pół, ale na spokojnie trzeba przykręcić, przytrzymać. O, tutaj jak widzicie mamy gołe P C B, więc jeden zły ruch śrubokrętem, przejechać po laminacie, ścieżki pourywane. Dobra, nie dokręcam do końca. I pamiętajmy zawsze przykręcać po skosie. Więc przykręcamy ostatnie śrubki. Ja muszę przytrzymać ją, bo może się ślizgać to trochę. O, i nie dokręcam też od razu tak do końca, do pierwszego takiego o oporu śrubokrętu, śrubokręta, nie wiem. Trafcie mnie, jeśli się mylę. Trafić czasem jest ciężko. Jeszcze jedna śrubeczka od rdzenia. I czekają nas te wszystkie malutkie śrubeczki, które trzymają P C B z radiatorem już i z obudową karty. Tu jest sporo, tu widzę sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście śrubeczek. To jest naprawdę bardzo dużo. Asus trochę przesadził, mi się wydaje. Ale trzeba przykręcić je z powrotem tak jak były. Leciutko dokręcam, to już się trzyma, ale, ale nie na tyle, żeby można było to zostawić, tak jak producent to przewidział. Teraz przykręcamy małe śrubeczki. Dobra, już jestem po wyczyszczeniu y, karty, po przykręceniu wszystkich tych śrubek. Bardzo ciężko było je przykręcić z kamerką, a bez kamerki, co dopiero jeszcze z kamerką. Karcioszka już ma wszystkie śrubki, więc ja, was, ja ją wsadzę do komputera. Karta już jest w komputerze. Mamy podpięte zasilanie osiem pin. Przykręciłem ją. Tu akurat w moim przypadku DisplayPort. Włączamy sobie zasilacz. Kontrolka się świeci. I uwaga, czekamy, czy da to obraz z powrotem.
Chwilę trzeba poczekać, bo trenuje mi ramy. Resetowałem BIOS i zapomniałem to sobie wyłączyć. No i mamy obraz, dobra. Ja was biorę na statyw, wyłączę latarkę i zobaczymy już się w porównaniach. Dobra, jesteśmy już na pulpicie. Odpalamy sobie Furmarka dwójkę. Furmark dwa. Jest M S I już włączone. Klikamy Run. Temperatury mamy tutaj G P U, czyli rdzeń. Póki co jeszcze wentylator nie jest w ogóle słyszalny. Jak widzimy, nie wiem, w grze było tysiąc sześćset ponad, poniżej tysiąca siedmiuset obrotów. W tym momencie mamy tysiąc trzysta, więc turbinka jest cichsza. Wentylator sobie chodzi już swobodniej. No jest dużo lepsze są temperatury. Póki co nie przekraczamy jeszcze sześćdziesięciu stopni. Nie pamiętam, ile tam było wcześniej w sumie. No ale jest po prostu cisza. Nie słychać tej karty w ogóle. Więc przejdźmy sobie do... Mamy kontynuuj, gdzie ten sam lokalizacja testowa. Powiększę sobie na moment, gdzie tutaj jest Afterburner, żebyście lepiej widzieli statystyki. I robimy rundkę. Bliżej tysiąca sześciuset obrotów, ale karta już nie dobija osiemdziesięciu stopni, jest siedemdziesiąt jeden maksymalnie. Także wymianę pasty termoprzewodzącej jak najbardziej można uznać za sukces. Turbinki w ogóle nie słychać. Mamy maksymalnie siedemdziesiąt dwa stopnie po takiej przejażdżce. Także jest po prostu bajka. Dobra, no wrócimy sobie. O Jezu, co ja tu zrobiłem. I wrócimy tam do tego miejsca z powrotem. Mogłem wcześniej trochę dłużej przejechać, ale już widać poprawę. No, turbinka jest, wentylator ma dużo lżej niż miał wcześniej. Się teraz trochę skupić, bo pod prąd jadę. No nie przekraczamy raczej tych siedemdziesięciu pięciu stopni. Karta nawet chyba tutaj zegary rdzenia ma wyższe, mi się wydaje. O dobra, jest wybuch w końcu. Także co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że jak najbardziej wymiana pasty termoprzewodzącej jest jak najbardziej na plus. Ja wam podrzucę jeszcze teraz screena, gdzie tu do, tutaj dobijało do osiemdziesięciu stopni, teraz to jest maksymalnie siedemdziesiąt pięć. No i same obroty też wentylatora spadły. Więc co, myślę, że wam się spodobał taki luźny odcinek z wymiany pasty termoprzewodzącej i widzimy się w następnym.